W dzisiejszym odcinku z Archiwum K o bogatej kulturze jamneńskiej opowiedzą nam Ewa Pliszka z Koszalińskiego Muzeum i Joanna Chojecka. O tym, jak wyglądała kultura jamneńska, możemy dowiedzieć się, przychodząc na teren Muzeum w Koszalinie. Jej charakterystyczne elementy rzucają się w oczy.
Myślę, że meble polichromowane to jest taka sztandarowa reprezentacja tej kultury. I oczywiście zapraszam do oglądania, ponieważ każdy fotel, każde krzesło, mimo że ma powtarzający ornament, i każdy jest inny. Ja myślę, że się bardzo wiele pokoleń złożyło na to, że ornament i kolorystyka jest taka, jaka jest. Jako że jedną ze składowych kultury jamneńskiej jest kultura fryzyjska, kultura holenderska, jest tutaj powtarzający motyw tulipana. Także sądzę, że to właśnie stąd.
Ta kultura jamneńska to oczywiście również efekt działalności rzemieślniczej, również wyraz artystyczny, jaki znajdujemy w charakterystycznych meblach, charakterystycznych ornamentach, czy również właśnie w stroju. Bardzo ważną sprawą jest ten strój jamneński, który był w zasadzie pielęgnowany i rozwijany, utrzymywany przez kilkaset lat. Też bardzo ciekawym elementem był właśnie strój pary młodej, panny młodej, pana młodego. Bardzo silnie podkreślano, to zawsze zresztą w ikonografii mamy zachowane właśnie też te elementy stroju, czy z piękną koroną panny młodej, właśnie z całą suknią strojną, również właśnie strój pana młodego, bardzo charakterystyczny dla tej właśnie kultury.
Jamneńczycy byli dobrymi gospodarzami, stąd ich poziom życia był wysoki, a narzędzia dość nowoczesne.
Jamno nie było typową wsią feudalną, nie miało obciążeń feudalnych, tylko było wsią miejską. Owszem, Jamneńczycy byli zobligowani do świadczenia opłat dzierżawczych za ziemię, które nie należały, oni nie byli właścicielami, byli dzierżawcami tych ziem. Musieli wnosić opłaty i w pieniądzu, i w naturze na rzecz miasta. Niemniej jednak przy tym się bogacili, czego mamy liczne dowody na naszej wystawie, ponieważ te sprzęty, które oglądamy, nie zawsze są to sprzęty typowe dla chałup chłopskich. One rzeczywiście występowały w Jamnie, a są to raczej chociażby łoże z baldachimem i jest to raczej sprzęt spotykany właściwie tylko w miastach.
Bogactwo przekładało się również na wygląd jamneńskich ubiorów.
Strój, który wykonany jest z bardzo wysokiej jakości tkanin. To jest najlepszej jakości wełna, bawełna, bogata pasmanteria. My tutaj pokazujemy strój weselny i w zasadzie on niewiele różni się od stroju świątecznego, jedynie nakrycie głowy kobiety. Panna młoda zakładała na głowę koronę, bardzo strojną, bardzo bogatą. No i oczywiście wiano, które dostawała panna młoda, tu też możemy u nas podziwiać niezwykle bogato polichromowane meble. To też świadczy o zamożności.
Również bardzo charakterystycznym, pięknym i wyjątkowym elementem stroju panny młodej był złoty naszyjnik. Ten złoty naszyjnik ma swoją bardzo piękną historię, mianowicie utrwaloną również w legendach, które znamy między innymi dzięki panu Bojarowi Fijałkowskiemu. Otóż okazuje się, że pewnego dnia grupa dziewcząt jamneńskich przebywała w okolicach Góry Chełmskiej, a w tym czasie przyjeżdżała właśnie tą drogą księżniczka pruska Charlotta, która właśnie zmierzała do Rosji, gdzie miała poślubić swojego przyszłego męża i zostać carycą Anną Fedorowną. Okazało się, że właśnie napotkawszy tą grupę dziewcząt, księżniczka przekazała właśnie jednej z dziewczyn naszyjnik na pamiątkę tego spotkania i tą dziewczyną była Anna Lazan. I później właśnie, to już mamy utrwalone w dokumentach, rzeczywiście, że trwa spór pomiędzy właśnie i lokalną społecznością a miastem o przekazanie tego naszyjnika. Jednak tutaj społeczność jamneńska, tutaj Jamneńczycy obronili się i to, do czego właśnie doszło, to to, że właśnie ten naszyjnik przekazany w 1817 roku wchodził właśnie w skład tego stroju panny młodej.
Sama zabudowa wsi świadczyła o tym, że Jamneńczycy byli dość zamkniętą społecznością.
Jamno było wsią tak zwaną okolnicą, czyli była droga zewnętrzna. Wewnątrz był kościół, o czym zresztą wiemy, że jest to stary kościół, czyli jest to rzeczywiście stara, zamożna wieś. W 1278 roku są pierwsze wzmianki o Jamnie, ponieważ wtedy klasztor Cysterek przejął patronat nad kościołem. Sugeruje to, pozwala wnioskować o tym, że była to wieś zamożna. Wokół tego nawsia była droga i naokoło tej drogi były posadowione zagrody. One były zamknięte. Była to zagroda podobna do tej, aczkolwiek nie taka, to nie jest zagroda z Jamna. Był tak zwany budynek bramny, w tej chwili już bardzo rzadko można go spotkać w terenie. Był budynek bramny z bramą wjazdową, zamykał całą zagrodę od drogi. Po obu stronach były posadowione budynki gospodarcze, naprzeciwko była chałupa. I początkowo były to chałupy, chaty kurne, czyli bezkominowe, z otworem dymnym. Jednoizbowe, wąskofrontowe, stąd też pojawiły się alkowy, wnęki, w których ustawione są łóżka, ponieważ dom był jednocześnie, jako że to było skromne jeszcze siedlisko, dom był jednocześnie też i budynkiem gospodarczym. Tam współbytowały zwierzęta razem z ludźmi. Z tych chałup wąskofrontowych, takich bardzo, bardzo skromnych, poprzez dostawianie kolejnych analogicznych powstały chałupy szerokofrontowe, podobne do tej, przed którą teraz stoimy. Także ta zamożność Jamneńczyków rzeczywiście postępowała przez cały okres, kiedy Jamno przynależało do Koszalina. Szczyt takiego najpiękniejszego rozkwitu to jest XVIII wiek. Wtedy też i podwoiła się liczba mieszkańców Jamna. Także to wszystko świadczy o tym, że rzeczywiście była to bardzo, bardzo zamożna wieś.
Skoro wspomnieliśmy o zasobności i zabudowie, warto się przyjrzeć, co było źródłem tego bogactwa jamneńskiej wsi.
Jamneńczycy byli rolnikami przede wszystkim i jako że Jamno było wsią miejską od 1331 roku, zaopatrywali między innymi Koszalin w żywność. Tu u nas na wystawie można zobaczyć przedmioty, które bywają zaskakujące, ponieważ nie znamy maselnic takich, jak mamy tu, które produkowały masło w ilościach przemysłowych. Także Jamneńczycy zaopatrywali Koszalin w żywność, w opał. To było ich podstawowe zajęcie. Oczywiście cięższe prace, fizycznie cięższe, wykonywali mężczyźni, takie zresztą i teraz. Natomiast kobiety jak najbardziej. Mało tego, one miały też ogromny wkład w tą całą estetyczną część tego dorobku jamneńskiego. Bardzo często te piękne meble polichromowane, polichromia była wykonywana właśnie przez panie. Niekoniecznie musieli robić to mężczyźni. Poza tym kobiety zajmowały się tkactwem. My w tej chwili już uznajemy to za dziedzinę sztuki ludowej. To było oczywiście jak najbardziej użytkowe. Niemniej jednak no też przykładano ogromną wagę do tego, żeby to po prostu było piękne.
Kultura jamneńska rozwijała się przez stulecia, ale jej upadek nastąpił dość rychło.
Potężne zmiany przyniósł wiek XX. Niestety <clears throat> wydarzenia pierwszej połowy XX wieku złożyły się na upadek, przynajmniej na naszym terenie, kultury jamneńskiej. W 1948 roku wyjechali ostatni mieszkańcy Jamna i właściwie możemy mówić o kulturze jamneńskiej już tylko i wyłącznie w czasie przeszłym. Ponieważ pozostały tu materialne dowody istnienia tej kultury, my na tej podstawie oczywiście wnioskujemy, wyciągamy jakieś wnioski, tworzymy ekspozycje, ale to jest jedyne, co nam pozostało.
Cieszy nas ogromnie to, że od tych 20 lat kultura jamneńska została zaakceptowana i że my możemy mówić o niej jako o naszej kulturze regionalnej. Także to jest niezmiernie istotne, nie jest to kultura obca, nie jest to kultura niemiecka i myślę, że z tego możemy być dumni. Tym bardziej, że tak jak pokazuje to nasza wystawa, są tu rzeczy bardzo, bardzo piękne, bardzo estetyczne i rzeczywiście możemy być dumni, że Jamneńczycy mieszkają na naszym terenie.
Jest to okres właśnie już, kiedy do władzy dochodzi Adolf Hitler, kiedy Trzecia Rzesza tutaj bardzo odcina się od wszelkich innych kultur. Znamy tą historię bardzo dobrze i również tutaj ofiarą jest ta kultura i tradycja jamneńska.
Mimo że kulturę jamneńską oglądać możemy już tylko na terenie muzeum, warto wiedzieć, że była wyjątkowa.
Jest to wartość nie do przecenienia, własność społeczna. Każdy ma prawo przyjść, ma prawo oglądać, chwalić się i być dumnym z tego, że mieszka na terenie, na którym była tak wspaniała kultura.
Na drugą część odsłony historii Jamna zapraszamy za 2 tygodnie. W dzisiejszym odcinku z Archiwum K druga odsłona historii Jamna. Początki Jamna w źródłach historycznych sięgają już XIII wieku. Z dokumentów tych wynika, że w 1278 roku we wsi funkcjonował już kościół parafialny.
Sama nazwa Jamno również jest bardzo ciekawym tematem. Jest tutaj absolutnie wszyscy historycy, zarówno polscy, jak i badacze niemieccy, zgadzają się, że rzeczywiście ten wendyjski, czyli słowiański charakter nazwy jest utrwalony w Jamnie i Wskazuje się na to, że to Jamno pochodzi od jamy, prawda? I nawet wskazuje się, że konkretnie jamy lisiej. Czyli dlaczego, czy lisy tam żyły, czy inne zwierzęta właśnie w tych ostępach, to oczywiście możemy się domyślać. Natomiast taka jest etymologia tej nazwy miejscowej. Historia Jamna jest rzeczywiście historią ciekawą i interesującą. Z tego względu, że wioska ta raz, że datuje się bardzo długą metryką i praktycznie pierwsze wzmianki to już jest wiek XIII. Natomiast jej usytuowanie Jamna powoduje, że rozwinęła się tam specyficzna, bardzo charakterystyczna i ciekawa kultura, a także styl życia.
Na XIII wiek datowane są związki Jamna z Koszalinem.
Historia związków z Koszalinem przybiera bardzo ciekawy wymiar. Samo Jamno już wspomniane jest w dokumentach XIII-wiecznych. Jeżeli chodzi o związki z Koszalinem, to kluczowy dokument koszaliński, czyli dokument biskupa Hermana von Glesiena z 1278 roku, wskazuje, że ulokowany właśnie tutaj klasztor cysterek otrzymuje między innymi jako uposażenie patronat nad kościołem w Jamnie. Jamno wchodzi również w skład posiadania jako własność miejska właśnie w orbitę Koszalina i dzieje się to w roku 1331.